Siemano i witam was z tej strony Neskot. Pewnie dużo ludzi, dużo z was zna tą grę. Ja się w sumie nie dziwię, bo ona już jest tyle razy nagrywana przez ludzi na YouTubie, że można tym srać po kolei. Każdą postacią, jaka jest na YouTubie, ale postanowiłem, no ja nagrać przynajmniej jeden odcinek z tego, bo ja sam jestem cholernie ciekawy, co to jest, no tak naprawdę. Zacznijmy sobie nową grę, tak, nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Kiedyś dostałem ją z akcji Humble in the Boom, Bundle, czy jakoś tak to się nazywa. <clears throat> I teraz mnie to zaciekawiło, <clears throat> bo szczerze mówiąc widziałem, jak parę osób w to gra i mnie to zaciekawiło, bo jednak oni się trochę bali, jakby nie patrzeć.
Don't forget. Some things mustn't be forgotten. Shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London
I to śmiesznie wygląda trochę.
at Mayfair.
Nie wiem, czy tak uważacie, czy uważacie tak jak ja, że to wygląda trochę śmiesznie, no ale bez jaj, jakim cudem ja się tutaj dostałem?
What have I done? This is crazy. Don't forget. Forget. I must stop him. Focus. My name is I am Daniel.
Czy to, gdzie ja jestem? Ja już nie wiem, co się dzieje. Dobra. I co teraz? No, czy to krew, czy co to jest? Czy to ze mnie kapie, czy jak? Znaczy raczej ze mnie to raczej nie kapie, no bo to bardziej kapało z sufitu niż ze mnie. Tak jakby nie patrzeć. A nie wiem, czy jest jakaś druga część amnezji, czy to jest tylko... Czy ogólnie jest tylko jedna część amnezji? To by było w sumie dosyć... Nie, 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 nie. Jest tutaj coś? Nie, a mogę podnieść zapałki. Dobra, jest. Podniosłem Tinderbox. Aha, tu są jakieś notatki, jakieś takie inne rzeczy śmieszne. Tu gdzieś stąd kapała krew, tam w takim razie. W sumie tutaj na podłodze jest krew, no dobra, to trochę... O, tutaj szedłem, pamiętam. Muszę chyba iść tędy, muszę iść chyba za krwią. Co miało, o kurde, czemu włączyłem ten? Co miało dość duży sens, jakby nie patrzeć. Co to kurde, kim ja gram kobietą, czy co? Chwila, pójdę najpierw tam obcykam, czy coś jest. Ty, weź ty tak nie wzdychaj, bo ja sam się zaczynam bać na samą myśl tego, że ty wzdychasz. Ty, no nie, dobra, może pójdę lepiej tam, gdzie mnie prowadzą drzwi. No zobaczymy, co tam jest.
Może podniosę butelkę tak na wszelki wypadek, jak wiecie, jakby coś mi wyskoczyło jednak, bo coś mi otworzyło drzwi, nie wiem co to było. Więc wolę mieć coś na obronę jednak, bo tak to nie będzie raczej fajnie. Jak ja muszę jakoś gładziutko postawić tą buteleczkę, żeby, dobra, żeby ją teraz znowu podnieść. Chodź. No chodź, będzie ze mną szła, chodź. No chodź, to nie bądź taka, no. Dobra. Right mouse to throw it. No dobra, no to będziemy sobie rzucać przedmiotami. Co to do cholery było? Jakby co tam butelka, o i lepiej się bójcie butelki, bo to jest to jest zabójcza rzecz, od razu mówię. To nie będzie tak, że... Jezus Maria! Cholera! Nie, ja nie chcę patrzeć! Co to było? Chodź, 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 chodź. Głupek rzucił butelkę. Jezus Maria. Aaaa! Wyjdź, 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 wyjdź. Cholera! Dobra, sam początek już się wydaje dosyć straszny. Widziałem, moja siostra w to grała, szczerze mówiąc, i no to nie było aż takie straszne. No może ona przeszła ten pierwszy poziom, bo ja w sumie gram w słuchawkach, ona grała bez słuchawek. Więc w sumie to jest trochę dziwne, jakby nie patrzeć. O, helmet. Cześć. Od ciebie teraz wezmę na ochronę. Oh yeah. No i dobra, mam kolejną ochronę. Już w sumie nie mam się czego bać teraz. Tak szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że ja tutaj będę miał jakiś wskaźnik życia albo czegoś. Tak no przynajmniej, no zaraz mi się, żeby pokazał. Żebym wiedział, kiedy zginę po prostu. No ja wiem, że to jest początek gry, no ale jednak tak coś się przydaje. Nawet na samym początku, jakby nie patrzeć. No i dobra, i teraz muszę rzucić mój helmet. No nie wiem, no dobra, no położymy. A, teraz wejdę do jakichś starych archiwów, czy czego tam. Co to? Jakiś taki chyba dziwny trochę ten mi się zrobił, bo został... A może to specjalnie tak coś się zrobiło. No i dobra, nie wiem, czy to jest jakaś taka mapa, po której ja mogę sobie chodzić, to jest jakiś teren, po którym mogę sobie chodzić. Jezu. Ale że ja mam teraz tam iść? Jezu! Nie. Nie, coś mnie właśnie wystraszyło. Jeju, nie, dobra, może lepiej tam pójdę? Może to mnie właśnie prowadzi tam, gdzie ja mam nie iść, tak szczerze mówiąc, bo to by miało w sumie sens. Zazwyczaj drzwi się otwierają po to, żeby tam nie iść, jakby nie patrzeć. No ale ja... Zobaczymy, czy ja tutaj coś spotkam. Jezu! Ty tu karaluchy! Albo coś, zamykam drzwi, nie idę tam.
Okej, tutaj prowadzi krew, jakby nie patrzeć. Zobaczymy, do czego mnie to doprowadzi. Zazwyczaj jak coś się dzieje... O, przechodzą mnie ciarki, to porządne ciarki, jakby nie patrzeć. Tu jest jakaś broń, którą mogę podnieść? Tak, to jest lampa. Jak się używa lampy? F. Ja! O, no i już ja nie mam się czego bać. Mogę też podnosić rzeczy? Mogę. To jest chyba lewitująca jakaś moc jego, ja nie wiem, czy on ma jakieś supermoce, czy... Tutaj mogę zapalić pochodnie, ale nie będę zapalał przecież. Po co mam marnować, skoro mam szczerze mówiąc, ten. Jak to się nazywa? No pochodnie, no wiecie, o co mi chodzi. Może nie wiem. Nie wiem, co się dzieje, tak szczerze mówiąc. Ciągle jakieś trzęsienia ziemi. Jesteśmy w jakimś starym, zastranym zamku, który klekocze, który robi wszystko, żeby mnie wystraszyć. Pudło, pudło. Chodź. Chodź, ale ty będziesz ze mną jakoś, nie wiem, w zgodzie. O, to kartki doszedłem, tak? A, no dobra, fajnie.
19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember.
I wish to get...
I don't know if there will be anything left after I consume this drink.
I don't know if... Jak...
Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. God willing, the name
W dupę nie chce mi się czytać, chcę po prostu to wypić. A, to jest ten! Olej! A, no dobra, fajnie. No to po co mi dał olej? Mam to wypić? Serio? Czy on sobie żartuje, czy co? Nie, nie będę pił oleju. Taki głupi nie jestem. Jeżeli on jest taki głupi, że wypił olej, no to hello. Chyba że to on tego po prostu nie wypił. A że po prostu powiedział, że wypił. Albo po prostu też nawet nie powiedział, że wypił, a po prostu coś źle zrozumiałem. Czy ja mam tu gdzieś tutaj coś podpalić, czy co? Czy jak, czy kiedy? A, tu jest jakaś dźwignia. No, no czekajcie, złapałem. A, nie. Nie, nie mogę. A, musiałem to w prawo pociągnąć myszkę, nie wiadomo dlaczego, szczerze mówiąc. Jest zastrane karaluchy. Okej, doszedłem do jakiegoś nowego miejsca. I jestem cholernie ciekawy, co teraz spotkam, szczerze mówiąc. Co to jest? To jest jakiś bug, czy coś? Tutaj pisze jakieś A, bo to jest... A taką literkę mamy w duńskim, takie przekreślone O. Już chyba wam o tym mówiłem. Ale po co mi to mówi, że ja muszę biec?
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel.
Co to jest?
And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Mi się wydaje, że można to rzucić ten olej i to po prostu podpalić. Co miało w sumie dość duży sens, jakby nie patrzeć. A, bo tu jest na latarkę, okej, spoko. Okej, już kapuję. No, to ma sens w sumie, to ma sens. To ma naprawdę wielki sens, jakby nie patrzeć. Czy tam ktoś stał? Czy mi się wydawało tylko? Chyba mi się wydawało, tak myślę. Może tak pójdę tam. Hop. No i dobra, dostaliśmy kolejny olej do zasilania latarki. Kurde, zasrane robaki. Co to? O matko! Ty wy... Głupia plazmo, ty. Głupia plazmo. Co to tak robi? Czy to jest dźwięk robaków, czy czego? Matko, nie topesz. Okej. Okay. Idę tutaj. Dostałem do laboratorium. Tam się dostałem teraz, tam doszedłem do laboratorium. Co to jest w ogóle za laboratorium? Laboratorium. I jak na razie to fajnie jakoś nie wygląda, ale dobra, no. A, muszę napełnić latarkę. Okej, to napełniliśmy latarkę, ziom. Ale ja wolę zapalić sobie jeszcze pochodnie, tak przy okazji. Zapaliłem pochodnie. Czuję się z tym dobrze. I co tam jest? Czym jesteś? Masz jakiś problem? E? E? Fikasz? Fikasz? O, cześć. Urera! To chyba wielki pająk. Znowu jakieś takie dziwne dźwięki. O matko! Jezu, one chodzą mi po monitorze! A nie, dobra, one chodzą w grze. Może i nie, ale dobra, pójdę tam, zobaczymy. A, one się boją światła, okej.
O, dziura.
There should be more cuprite.
Ale że ja mogę do niej wejść, a ja na razie nie chcę tam wychodzić.
Let me see, let me see.
Tam szczerze mówiąc coś paliło, więc nie.
And one part aqua.
O, to jakaś kartka, ale też mi się nie chce jej czytać, szczerze mówiąc. Po prostu ją wezmę. To są jakieś wspomnienia chyba jego albo coś. Coś, co mi w sumie ukazuje to, co się tutaj działo. Ale mi się szczerze mówiąc nie chce tego czytać, więc... Olej znalazłem. A nie, co to jest? Znalazłem pot ducha. <laughs> Dobra, tam, nieważne. Nie, idiota, po co ja żem to zapalił? O, no i dobra. Jeden odzyskałem, można tak powiedzieć. O, no, drugi odzyskałem. Co to tak robi? A to? Uuu, coś znalazłem. O matko, coś mogłoby mi samo to przeczytać, bo mi się nie chce tego czytać. Jeszcze tego nie skumali? Ja się bajus. Idę stąd. Idę stąd, bo tu się nie da wytrzymać. Zmarnowałem tutaj dwie pochodnie. W sumie to dwie zapałki i już więcej nie chcę marnować tam zapałek, można powiedzieć. Na razie gra zachowuje się fajnie, coraz częściej dostaję ciarek, czyli że to coś... Co to? Tam gdzieś jest kobieta. Gdzie jesteś? Hej! Where are you? Tutaj chyba stąd krzyczała, to był... Ała, swędzi mnie ręka. To był chyba jedyny krzyk, który słyszałem właśnie z tego miejsca. Zobaczymy, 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 co tu będzie. Kobito, jesteś tutaj? Ja pierdziu. Cholera, tam coś jest, bez jaj. Nie, idioto, nie to! Wyjdź stąd. Jezu, nie, ja tam nie idę. Sram na to. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie pójdę tam. Nie. Niby, że na początku mówili, żebym się nie przejmował zapisywaniem. No to w sumie co mi tam, dobra, no raz kozie śmierć, co nie? To coś najwyżej pożałuję tego, że w ogóle tam poszedłem. No ale dobra, no. Skoro moja siostra się nie bała, ja też się nie przestraszę i mam to gdzieś.
No, i nie ma się czego bać, no. No jedynie oprócz tych robaków, no, które w sumie boją się.
16th of May. Later that
Nie chce mi się ciebie czytać, czymkolwiek jesteś. Niczego jak na razie tutaj nie widać. Z czego się w sumie naprawdę cieszę, bo wiecie, że się boję takich rzeczy. Uruchom lampę, młody człowieku. Fajnie, fajnie jest tutaj zrobione to otwieranie szafek i innych takich rzeczy, bo ogólnie to fajnie naprawdę wygląda. Nie wiem, czy zauważyliście. Czy pewnie zauważyliście, no bo w sumie ciężko tego nie zauważyć. Te skrzypienie drzwi też jest takie naprawdę fajne. Tam ktoś krzyczał. Może stanę jakoś tak, o, żeby się jakoś nie wystraszyć. No, raczej na początku gry to mi raczej dużo nic, nawet w sumie nic nie wyskoczy, oprócz tych robaków, które chodzą po ziemi. To mi nie miało sensu, jakby mi w sumie wyskoczyło coś. No, chyba że mi się zjara po prostu olej i nie będę miał jak... A, bo ja mogę ją całą naoliwić, tak? Fajnie wiedzieć.
17th of today. I was
Dzięki, że tak taką fajną informacją mnie poczęstowałeś, tak szczerze mówiąc. Ktoś tutaj jest? Nie ma. Psst, ktoś... Cholera! Ja nie wiedziałem, że tutaj jak coś się A bo to była ta... Coś tam ducha chyba, co nie? Kaplica ducha, można powiedzieć. Kurde, no ciągle coś hałasuje, spada wszystko z szafek. Dlaczego oni mi to robią? O matko. Tam naprawdę ktoś jest, ej. Dobra, to był akurat dźwięk tego. Dźwięk... Tam chyba ktoś... A może to okno. Dobra, nieważne. No bo tam ktoś grał. Ja słyszałem, mi się to naprawdę nie przesłyszało. Ja wam mogę to powiedzieć, że tam ktoś grał. Czy cofnijcie sobie, jeżeli nie słyszeliście. Ja się boję. No, lepiej będzie, jak pozapalam. Jak to? Dlaczego jest niby zamknięte? Historia, coś tam. O, tu ktoś grał. No dobra, no skoro nie chcesz, żebym do tego podchodził, no to po prostu nie podejdę, trzeba było tak prosto powiedzieć, no to chyba byłoby, szczerze mówiąc, trochę łatwiej.
Kto to krzyczał? Ej. Czy to była ta kobieta, którą słyszałem wcześniej? Kurde. Może ja naoliwię trochę lampę, bo nie chcę, żeby mi zgasła. To chyba nie jest olej, to jest olej, dobra. Nie, cholera, nie gaś! Dzięki, jeszcze raz naoliwię lampę. Teraz chodźmy szybko, zanim mi się... Lepiej to grać to z kimś taką grę, bo to jest trochę za straszne, żeby grać samemu, jakby nie patrzeć. Skoro ja się boję w takich momentach gry, to jest w sumie sam początek gry. Gramy dopiero 18 minut.
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries.
Na razie nie ma się czego bać, to jest dobre, bo jestem za stronie wspomnienia, więc mogę sobie pozbierać przedmioty, które tu są w środku.
When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart.
No i dobra.
We're just buying time anyway. Let's do what we can.
There isn't much to be done about the walls. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs.
Może zamknę lepiej drzwi. No jakoś szybciej to nie może lecieć.
Here, here, and there. Let's get the servants working on it.
No dobra, skończyliśmy oglądać to coś. Poszukam jeszcze tak na wszelki wypadek tych rzeczy, które mogą stać na półce, których w sumie tutaj nie ma, więc mogę po prostu iść. O! Się zawaliła. Mam nadzieję, że to nie był ktoś. Tylko, że to było coś. Znaczy nie coś. W sumie to nie chcę, żeby nawet to było coś. Już tak szczerze mówiąc, bo wolę, żeby to nic nie było tak naprawdę. Wolę, żeby to było, no nie wiem, na przykład po prostu skały, no i tyle.
17th May, 1839. After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light.
Bo ja tam chyba muszę iść, co nie, no.
It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light.
Czym jesteś, magiczne światło?
I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry. The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic.
Dobra, ej. Ja już zacząłem się powoli bać, więc cholera, jest zimno mu. Muszę skończyć, bo ja już nie mogę, naprawdę. Mówili, że to nie, to jest safe and exit. Dobra, to ja to teraz kończę. Mam nadzieję, jeżeli chcecie więcej odcinków z Amnezji, to oczywiście mogę to jakoś zrobić, mogę to jakoś spełnić, te życzenie. A teraz się po prostu z wami mogę pożegnać i powiedzieć wam, no, że dzięki, że oglądaliście ten odcinek, więc na razie, cześć.